Zasadę znacie. No i cóż, lecimy.
Ciebie mogę przelecieć to najwyżej.
Musiałem za dwa hity, gdyby nie za...
Ja jestem upośledzony w tej grze jednak.
Widzicie? Dobra, powiem wam, jak się skończy ten czas. Tak jest.
No idioto, nie bij mnie.
Nie.
Boże, a ja się zacinam.
<laughs> Pół minuty, panowie.
Ostatnio w pół minuty żeśmy ci ponad pół H P zabrali.
Nie, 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 nie. Chłopie, jak na razie zadaliście mi pół serca. No jest.
Możesz przestać mnie bić, ziutek?
Tam. Au, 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 au. Sześć, pięć, cztery, trzy, au, dwa, jeden.
Zabolało. No i G! G, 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 G! G!
Jest!
G!
Łatwo!
Ja się